Aplikatory zostały opracowane przez doktora nauk medycznych, lekarza refleksoterapeutę Nikołaja Liapko i są one przeznaczone do szerokiego stosowania w terapii kompleksowej, profilaktyce różnych chorób i w kosmetologii. To unikalny środek, który pomoże Wam w zachowaniu i podreperowaniu Waszego zdrowia. Aplikatory Liapko to elastyczne gumowe płytki i wałki, na których w oryginalny sposób umocowane zostały igły z różnych metali – żelaza, miedzi, cynku, niklu i srebra. Podstawa igieł zbudowana jest z miedzi i żelaza, a końcówki pozostają wolne od pokrycia. Część żelaznych igieł pokrywana jest niklem lub cynkiem, a część igieł miedzianych pokrywana jest niklem lub srebrem. Aplikatory mogą być stosowane w ośrodkach leczniczych i centrach medycznych, w salonach piękności i gabinetach masażu. Prosty sposób ich użytkowania, bezpieczeństwo, nieinwazyjność i wysoka efektywność pozwalają również na zarekomendowanie aplikatorów do samodzielnego stosowania w warunkach domowych. Nie istnieją produkty analogiczne do aplikatorów Liapko i to zarówno pod względem wielokierunkowości, siły oddziaływania, efektywności, prostoty i skuteczności działania. Aplikator mobilizuje wewnętrzne zasoby organizmu, stymuluje wypracowanie naturalnych substancji potrzebnych do właściwego funkcjonowania organizmu, jak również kompensuje niewystarczającą aktywność ruchową. Oddziaływanie odruchowo-mechaniczne to oddziaływanie na receptory skóry. Mechanizm działania polega na powierzchniowym oddziaływaniu mnóstwem igieł na określone miejsca i aktywne biologicznie punkty, a także na mikromasażu skóry i znajdujących się pod nią tkanek. Zdecydowanie zwiększa się wypracowanie substancji aktywnych biologicznie w gruczołach dokrewnych. W tkankach i w skórze poprawia się krwienie, następuje wzmocnienie odporności organizmu. Oddziaływanie galwaniczno-elektryczne to proces powstawania prądu galwanicznego na koniuszkach igieł i między nimi, dzięki czemu pobudzona zostaje każda komórka i znajdujące się pod nią tkanki. Prądy galwaniczne wzmacniają przenikanie do skóry aktywnych jonów, zwiększa się wytwarzanie własnego kolagenu, co jest ważne dla zachowania sprężystości i młodości skóry. Pod wpływem prądów galwanicznych w tkankach zachodzi zjawisko przemieszczania się jonów sodu, potasu, chlorków i innych, co sprzyja szybszemu i głębokiemu przenikaniu do skóry aktywnych biologicznie komponentów preparatów kosmetycznych. Zmiany te zachodzą nie tylko na powierzchni, ale również w głębiej położonych tkankach. Terapia aplikacyjna Liapko sprzyja aktywizowaniu się procesów metabolicznych w tkankach i komórkach skóry, kształtowaniu pięknego owalu twarzy, wywołuje efekt liftingu, pomaga w walce ze zmarszczkami mimicznymi, poprawia przepływ limfy i krwioobieg, usuwa opuchlizny różnego pochodzenia, poprawia sprężystość i elastyczność tkanek, sprzyja obniżeniu wagi ciała i koryguje figurę. Aplikatory, wałki i aparaty do masażu Liapko są również wspaniałym środkiem profilaktycznym i leczącym cellulit. Gładka i sprężysta skóra twarzy jest oznaką siły, zdrowia i młodości. Właśnie dlatego ludzie we wszystkich epokach dążyli do powstrzymania naturalnego procesu starzenia się skóry. Dziś jesteśmy zmuszeni do walki z negatywnym oddziaływaniem środowiska naturalnego, nieprawidłowym odżywianiem i stresem. Wszystko to wpływa negatywnie na naszą skórę.
Nie zadowala Was tradycyjna kosmetologia? Nie chcecie poddać się agresywnym zabiegom upiększającym? To znaczy, że refleksoterapia została opracowana specjalnie dla Was. Specjalnie do pielęgnacji skóry twarzy, szyi i dekoltu korporacja medyczno-produkcyjna Liapko opracowała aplikatory kropelka i wałek do twarzy. Nadają się one idealnie do masażu twarzy dzięki maleńkiej powierzchni oddziaływania i minimalnym odstępom między igłami. Dzięki powstawaniu prądów galwanicznych na końcówkach igieł i między nimi aplikatory kropelka i wałek do twarzy aktywnie oddziaływują na mięśnie twarzy i szyi. Tonizując skórę osiągamy efekt liftingu, poprawiamy owal twarzy i podnosimy drugi podbródek. Masaż odbywa się na poziomie komórkowym, co zapewnia głębsze przenikanie aktywnych komponentów preparatów kosmetycznych do komórek. Odbudowana zostaje elastyczność skóry, co z kolei spowalnia procesy starzenia. Aplikator kropelka i wałek do twarzy wpływają na regenerację komórek, nasycają skórę twarzy mikroelementami. Pod wpływem tych aplikatorów stymulowane są własne komórki immunologiczne skóry. Tworzy się bariera chroniąca przed szkodliwymi czynnikami otaczającego środowiska. Dlatego też aplikatory Liapko to wspaniała ochrona przed starzeniem się skóry. Zabiegi terapii aplikacyjnej pomogą wzmocnić ścianki naczyń, normalizować krwioobieg i zapobiec procesom zapalnym. Przed rozpoczęciem procedur należy przygotować skórę twarzy, szyi i dekoltu preparatami oczyszczającymi. Masaż aplikatorem kropelka należy wykonywać, kreśląc pętle i uciskając paliczkami drugiego i trzeciego palca po liniach masażowych twarzy, od środka twarzy ku jej bocznym częściom. Masaż należy wykonywać jednocześnie obiema rękami, przechodząc od masażu twarzy poprzez szyję do dekoltu. Należy wykonywać masaż ze średnią intensywnością przez 10 do 15 minut. W czasie procedury skóra powinna być zaróżowiona. Jeśli podczas masażu skóra waszego klienta zaczyna odczuwać dyskomfort, to należy zmniejszyć stopień oddziaływania i przejść do oddziaływania na inny odcinek skóry. Praca z produktami korporacji medyczno-produkcyjnej Liapko pozwala uwierzyć w siebie, w siłę i możliwości swojego organizmu. Terapia aplikacyjna ukierunkowana jest nie tylko na pozbycie się nadmiaru tłuszczu czy zbędnych kilogramów. To jest prawdziwe leczenie całego organizmu, usunięcie z niego zanieczyszczeń i toksyn, poprawa przemiany materii i systemu immunologicznego, poprawa nastroju i zwiększenie zdolności do pracy. Opuchlizny, zastój chłonki, cellulit, zwiotczała skóra – to wszystko są ogniwa jednego łańcucha. Niewystarczające ukrwienie i słabe odprowadzanie płynów przez naczynia prowadzi do zaburzenia odżywiania tkanek, procesów zastoinowych i obrzęków. W rezultacie pojawia się cellulit, zwiększa się waga ciała i pogarsza się stan skóry.
Dzięki stosowaniu aplikatorów Lyapko przepływ limfy i krążenie krwi w czasie seansu zwiększa się kilkakrotnie. Cykl terapii aplikacyjnej to minimum 15 zabiegów, długość których waha się od 30 minut do 2 godzin, w zależności od rodzaju przeprowadzanego masażu. Każdy z rodzajów masażu należy zaczynać od oddziaływania na całe ciało dużym wałkiem przez 5 do 7 minut. Jest to drenaż limfatyczny, który wykonujemy od łopatek do stóp. Miejscowe oddziaływanie na zmieniony chorobowo odcinek ciała odbywa się za pomocą dużego wałka, a także pasów podróżnik lub malec. W przypadku patologii narządów wewnętrznych, której towarzyszy nadwaga, należy nakładać aplikatory na okolice goleni, bioder, przedramion i ramion. Zabiegi należy wykonywać na głodny żołądek. Kończymy oddziaływanie aplikatorami, jeżeli poczujemy ciepło w żołądku. Przy leczeniu cellulitu obowiązkowo należy oddziaływać aplikatorami Lyapko na okolice pleców. Do przeprowadzenia tych zabiegów należy wykorzystywać duży wałek, aparat do masażu Faraon, pasy podróżnik i malec. Pas podróżnik składa się z 6 ruchomych płytek i 4 regulujących siłę ucisku pasów, co pozwala zapewnić umieszczanie aplikatorów na powierzchni ciała z różną siłą ucisku i daje możliwość swobodnego poruszania się. Pas malec można umocować na dowolnych odcinkach ciała, na kończynach i stawach. Duży wałek posiada maksymalny odstęp między igłami i największą powierzchnię roboczą. Można nim szybko i skutecznie oddziaływać na duże powierzchnie ciała. Masażer Faraon to uniwersalny przyrząd do masażu, który pozwala masażyście dodać do swego arsenału metod nie tylko oryginalny i przyjemny dla pacjenta rodzaj masażu, ale też zwiększyć jego wydajność w pracy 2 do 3-krotnie. Faraon można stosować przy równoczesnym nałożeniu na twarz maseczki, co dostarczy Waszym klientom dodatkowego zadowolenia w postaci delikatnego i przyjemnego masażu. Kompleksowe zastosowanie kremu antycellulitowego i masażera Faraon pozwala 3 do 5-krotnie zwiększyć efekt działania preparatu kosmetycznego. Pielęgnujcie i dbajcie o swoją skórę z wykorzystaniem produktów korporacji medyczno-produkcyjnej Lyapko.